Polacy myślą, że, że to tak jest, że jak muzułmanin to źle traktuje kobietę. Otóż z Koranu, z Koranu wynika, że jeżeli muzułmanin bierze sobie za żonę chrześcijankę, to jego obowiązkiem jest jakby sprostać temu, żeby ona mogła wypełniać swoje obowiązki religijne tak, jak tego potrzebuje. Jeżeli Kościół jest odległy, a ona chce tam jeździć, to on ma obowiązek ją odstawić pod same drzwi i przywieźć stamtąd. Czy to jest nieposzanowanie dla religii? Ja na przykład często słyszę, że muzułmanie źle traktują chrześcijan. Ja, proszę Państwa, żyłam, nie spotkałam tam chrześcijan oprócz cudzoziemek. W zasadzie można powiedzieć, żyłam wśród muzułmanów. Byłam traktowana niedobrze. Lepiej niż dobrze. Bardzo dobrze.
Proszę Panią, ja bardzo dos- dokładnie rozumiem to, co Pani mówi i to, co Pani przeżywa, no bo w końcu tu też się człowiek doczyta różnych rzeczy. Ale z drugiej strony proszę mi powiedzieć, jak są pogromy i, i ci, właśnie ci muzułmanie tam w Pakistanie i tak dalej, i tak dalej, palą ludzi nawet z koś- w kościołach.
Ja pani powiem, ja, ja, ja pani powiem tak.
To jak to wytłumaczyć?
Ja, ja pani powiem tak. Pakistan to, Pakistan, Pak, Pakistan to przede wszystkim nie Arabowie, tylko Persowie.
No Persowie, tak.
A jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o wiarę, no muszę pani powiedzieć absolutnie, Koran i wiara muzułmańska odżegnuje się od wszelkich tego typu rzeczy, które, które jakby um, chcą panią pozbawić życia lub zdrowia. Natomiast co innego jest, jeżeli ktoś do mnie strzela albo strzela do mojego dziecka, czy ja go mogę odepchnąć? Czy moim prawem jest prawo do obrony mnie i moich dzieci? Nie, proszę Państwa, to nie jest prawo międzynarodowe, to jest prawo dane nam od Boga, bo mamy dbać o swoje życie i swoje zdrowie. Więc co, czym innym jest, jeżeli ja przyjdę pani rzucać bomby na głowę, a co innego, jeżeli pani mi zrzuca, a ja się bronię. Bo to już są dwie różne rzeczy. Jak ja w polskich mediach czytałam, że w odpowiedzi na zmasowany ostrzał rakietowy się ta wojna zaczęła, to proszę Państwa, ręce mi opadły. Bo tam pierwszy ostrzał zaczął się o godzinie jedenastej pięćdziesiąt i to był ostrzał izraelski. To jest bardzo małe terytorium. Jak, jak pani, nie wiem, butla z gazem wybuchnie w jednej części, to w drugiej jej słychać. Także bombę słychać by było na pewno, albo rakietę, która by wylatywała. To, co się poda, niestety jest coś takiego jak wojna taka prowadza, militarna, jest coś takiego jak wojna medialna. Ta druga jest o tyle okrutna, że spustasza umysły mnóstwa ludzi i rodzi, yy, i rodzi takie yy, nienormalne, nierealne i nieprawdziwe spojrzenie na, na drugiego człowieka.
Umysły.
Ja miałam dwa razy y, policję w domu w, w, po tych bombardowaniach z World Trade Center.
Byłam piętnaście, piętnaście lat pracowałam w banku, mam nieposzlakowaną opinię, moi rodzice byli nauczycielami, mój mąż skończył dwa kierunki studiów z wyróżnieniem, był najlepszym studentem, który na ileś tam tysięcy osób skończył, najlepiej zdał maturę. Co robi policja w moim domu? Czemu?
Ale jaki mają wywiad?
Bo jest muzułmaninem? Bo jest muzułmaninem?
Ale jaki mają wywiad, Holendrzy?
Iluż ludzi okropnych, okrutnych i robiących wiele przestępstw mamy w Polsce, a ktoś chce mnie inwigilować dla, dla wyznania, bo nie dla uczynków mojego męża, który przyjeżdżając do Polski musiał mieć poświadczenie o niekaralności, biorąc ślub ze mną musiał mieć poświadczenie o niekaralności i dwadzieścia lat nie wyjechał z Polski i nie miał żadnych konfliktów z prawem.
No.
To czemu ja mam mieć kontrolę w domu? Prawda? Ja nigdy tego nie doświadczyłam w Palestynie i naprawdę powiem wam, że <clears throat> ja byłam wychowana w bardzo, w bardzo takiej tradycyjnej, prostej rodzinie, cenię tradycyjne i proste takie relacje międzyludzkie, zdrowe, rozsądne, nie jakieś takie y, kombinowane i krzywe. I jak, jak jechałam w tamtą stronę, to przesiadałam się w Budapeszcie i tam pierwsi ludzie przyszli, którzy byli ubrani inaczej. No taka ksenofobia to mnie natychmiast dopadła. Bo oni jacyś inni, prawda? Nie jesteśmy przyzwyczajeni do takiego ubioru. Dzisiaj nie przyniosłam swojego ubioru, miałam przynieść, żeby Państwu pokazać, że to tak jest. Ostatnio jak byłam na spotkaniu w Radomsku, zabrałam ze sobą, żeby ludziom uświadomić, że jeżeli ktoś ubierze nagle na siebie kwef albo długą suknię, to on nagle nie stanie się innym człowiekiem, nie będzie wyznawał innych wartości. To, czy pani założy na siebie żakiet czarny czy czerwony, nie zmienia tego, jak pani została wychowana i co pani ceni jako człowiek. Ci ludzie są naprawdę bardzo serdeczni, bardzo dobrzy. Ostatnio spotkałam jednego pana, yy, który, wyje- który wyjechał do Iraku.
Walka z religią.
Dwóch.
Nas jest dużo, to nie wolno krzyżyka.
Dwóch mi się udało spotkać.
Ich jest mało, to ich sporo.
Mój mąż w momencie, kiedy szukał pracy, to, to dostał propozycję z, z polskiego wojska, żeby wyjechał jako tłumacz. Powiedział, nigdy w życiu nie pojadę do moich braci jako tłumacz do wojska, który jedzie mordować moich współbraci. I ja go rozumiałam. Ja mówię, lepiej, żebyś mi siedział w domu, niż masz, ro- niż masz robić coś przeciwko sw- swojemu sumieniu i mojemu też, bo ja bym też takiej bułki za tak wypracowane pieniądze nie chciała. Otóż spotkałam dwie osoby, które przyjechały yy, z konfliktu w Iraku. Pojechały na, na tak zwane misje. I yy, w międzyczasie oglądałam sobie tutaj różne yy, takie programy, które były o tej wojnie w Iraku. I ci żołnierze, którzy na przykład leczą się w, os- w ośrodkach psychiatrycznych, oni na przykład opowiadają, jacy my byliśmy szczęśliwi, jak dawaliśmy dzieciom cukierki.
No tak było.
Proszę Państwa, nie ma dzieci, które nie chcą cukierków, prawda? No bo dzieci lubią słodycze.
Ale czy jak ja pani zabiję ojca, a potem mam, dam pani cukierka, to co to jest?
Nie wolno brać cukierka wtedy.
Przede wszystkim to jest zakłamanie, ohydne. Bo dziecko nie rozróżnia, czy to pani, czy pani kolega, czy ktoś inny zabił mu tego tatę. On teraz widzi tego cukierka, on ma dwa lata, on jeszcze nie ma takiego dogłębnego myślenia. Prawda? Dwie osoby, które poznałam z Iraku, twierdzą, że są oszukane przez rząd, że gdyby wiedziały, że misja, na którą jadą, wygląda tak, jak wygląda, to by nie pojechali. Ja swojego czasu, jak były, jak były wybory, między innymi pan, pan Kaczyński y, chyba wtedy y, kandydował, chyba to on wygłosił, że ta wojna w Iraku to jest nasza. No proszę Państwa, była godzina za pięć osiemnasta, ja wtedy byłam bardzo zajęta, ja już miałam nie lecieć na te wybory, ale jak usłyszałam, że to jest nasza wojna, że mój kolega, Polak, jeden, drugi, piąty, ma umierać za ropę, którą siły amerykańskie chcą,
Nie dla nas.
nie dla nas, to ubrałam w te pędy to, co miałam i poleciałam, żeby głosować przeciw takiej osobie, która tak myśli. Bo ja nie uważam, że my jako Polacy mamy tam swój interes. Nie mamy.
Nie mamy, nie, bo myśmy mieli dobre układy z tym państwem.
Zatem dlaczego, zatem, zatem dlaczego mamy, dlaczego mamy za to umierać? Albo tracić zdrowie, albo lądować w ośrodkach psychiatrycznych?
No Amerykanie za nas nie będą umierali.
Pytam czemu? Pytam czemu?
Amerykanie za nas nie będą umierali na pewno.
Oczywiście to jest nielogiczne. I to jest, i to jest niedobre. I ci ludzie niestety w dużej części, jak wracali stamtąd, to mieli takie, takie właśnie wnioski. Oni nie wiedzieli, że to tak wygląda. W Polsce nie ma pracy. Młodzi ludzie myślą tak. Tyle zarobię, tyle, to sobie, to mi wystarczy na mieszkanie, a tu sobie ogrodzę. Oni nie do końca sobie zdają. Tu, tu słyszą, że jadą na misje pokojowe.
Jak jest wojna, nie ma misji pokojowych, to jest fikcja.
Oni jadą, tak, ale młodzi ludzie, proszę panią, nie, ma, nie, nie mają tak, tak szerokich horyzontów.
Tego nie rozumieją.
Często przyjmują to, co im się mówi. On jedzie na misje pokojowe, on jedzie pomagać. I tak wyjeżdża. Dopiero jak wraca, to na przykład mówi, proszę przy mnie nie wymawiać słowa Irak, albo proszę o tym przy mnie nie wspominać.